Siemano, witam was serdecznie u mnie na kanale, ja jestem Paatson i dzisiaj przetestujemy 15 dziwnych i stosunkowo tanich rzeczy z temu. Mówię stosunkowo tanich, bo na przykład ten dron kosztował 75 zł i ogólnie nie jest to mało, ale jak na drona, który prawdopodobnie będzie działał, latał i nagrywał,
Hej, ja latam! On lata! Gadam, latam, pełny serwis!
to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Tylko ciekawe jeszcze, jaka będzie jego jakość. I z takich ciekawszych rzeczy, których sam bardzo jestem ciekaw, to mam jeszcze taką mini kamerę albo na przykład okulary z opcją nagrywania. Nie wiem, jak to będzie działać i w ogóle czy to będzie działać, ale mam nadzieję, że tak. Zacznijmy od tych najmniejszych i najtańszych rzeczy. Rękawiczki termiczne z funkcją grzania. 19 zł 50 groszy. Co prawda teraz jest lato, ale na zimę, jeżeli one w ogóle będą działały, to na zimę sprawdzą się idealnie. Jak to ma niby działać? Jest jakiś włącznik. Nie ma do tego żadnej instrukcji obsługi. Zakładam rękawiczkę i co dalej? No i nie grzeje. Aha. Patrzcie, tu jest taki ala przycisk, że niby trzeba to przycisnąć, ale to przyciskasz i nic tu się nie dzieje. To w ogóle nie działa. Ja myślałem, że te rękawiczki będą grzały, że naprawdę będą takie podgrzewane, może jakieś elektryczne czy coś, ale niestety nie są. Drugim produktem jest coś, co naprawdę może mi się przydać. Są to takie magnetyczne, coś, co się do nosa wsadza, przez to się podobno lepiej oddycha. Aha, to nie jest to. Kosztowało to niecałe 3 zł. Ja byłem pewny, że to są takie magnetyczne jakby, wiecie, ten taki rozsuwacz nosa, że tu wsadzasz, tu sobie to nakładasz i tu wsadzacie te takie kulki, a to jest zwykły plaster. To było zupełnie inaczej przedstawione. Nie wiem, co ja mam nakleić na nos, przecież to mi nic nie da, jak ja to na nos nakleję. Ej, może jest mała różnica jakaś. No dobra, ale może delikatnie, delikatnie naprawdę poprawia mi to oddychanie, tak 10%. Kosztowało to tylko 2,80, niech będzie. Kolejny produkt, tym razem coś praktycznego. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to będzie praktyczne. Są to takie łapki, kciuki małe takie. 2,68 za 5 takich klipsów. I słuchajcie, ja już wam pokazuję, do czego to służy. Jak macie ładowarkę, to wsadzacie sobie tą ładowarkę tu i jest to taki organizer na ładowarkę, tak to się przynajmniej tam chyba nazywało na tej stronie. W sumie jak tak się zastanowiłem, to nie wiem, czy to w ogóle by się komukolwiek przydało i czy to jest tak naprawdę praktyczne, bo to przyczepiacie sobie do stołu, na przykład w to miejsce i dzięki temu wam kabel tak nie lata, wiecie? Tak się nie ten. No jest taki zorganizowany kabel. W sumie to jednak trochę bez sensu, ale jak za 2 zł to może by nawet by się komuś to przydało. Nie wiem, dajcie znać, czy byście korzystali z takiego czegoś. Ostatnia rzecz z tych mniej ciekawych są to sznurówki, które świecą w ciemności. Przynajmniej mają świecić w ciemności. Kosztowały 3,80. Jeżeli faktycznie będą świecić, to na pewno będę je nosił. Kosztowały tylko 3 zł, to normalne sznurówki tyle nie kosztują. Zamontuję je sobie do buta i zaraz zobaczymy, czy one w ogóle będą działały.
A few moments later.
Sznurówy zamontowane i niech one się trochę naświetlą i za jakiś czas sobie do nich wrócimy i to sprawdzimy. I wchodzimy w momencie, gdzie będziemy testować te naprawdę fajniejsze rzeczy. Dron latający, nagrywający dron. 75 zł. Bardzo ważna informacja, możecie zgarnąć wszystkie rzeczy, które będziecie widzieć dzisiaj na odcinku i możecie sobie wybrać, co do was trafi. Wystarczy, że skomentujecie i polubicie ten film, przejdziecie do mnie na Instagrama, zaobserwujecie mnie tam i napiszecie mi we wiadomości, co chcecie, żebym wam wysłał, a ja to wam wyślę. Kto pierwszy, ten lepszy. Przechodzimy do testu drona. Fajne opakowanie. Patrzcie, jest solidnie zapakowany. W takim fajnym futerale. 2, 3, 2, 1, co tu będzie? Uuuu.
Patrzcie, jaki fajny dron. On wygląda naprawdę porządnie, ale czuć, że jest strasznie plastikowy, ale nie wiem, jak inne drony takie, wiecie, takie legitne, jak one wyglądają, bo nigdy, nigdy nie miałem do czynienia z dronem, ale ten wygląda naprawdę porządnie. Świeci się coś, mam nadzieję, że on nie zacznie latać. Słuchajcie, najpierw musimy sobie tego drona naładować i jak on nam się naładuje, to do niego wrócimy. Przejdźmy do kolejnej rzeczy, którą jest taka zgrzewarka przenośna za 17 zł. Ej, jaki to jest solidny, to może być mega praktyczne. Chyba będę potrzebował do tego instrukcji. Mamy tu otwarte opakowanie i teraz spróbujemy je sobie zgrzać. Zgrzewamy. Ej, dobra, to zgrzewa, zobaczcie, jest normalnie zgrzane. Tu trochę za długo przytrzymałem i zrobiło dziurę, ale tu zrobiłem szybko i zgrzało to idealnie. Ta zgrzewarka działa i mogę ją polecić. Kolejną rzeczą jest coś, co naprawdę też może być bardzo przydatne. Patrzcie, jest to łyżka, ale nie jest to zwykła łyżka. Jest to łyżka z wagą. Ogólnie fajnie, tylko nie wiem, na ile to będzie wiarygodne, bo jak klikamy sobie tarę, to nam zeruje, ale już jak tą łyżkę podnosimy, to już nam pokazuje jakieś gramy. Nie no dobra, zamysł bardzo fajne, ale wydaje mi się, że jednak w ogóle niepraktyczne, bo przy ruszaniu już te gramy tutaj szaleją, a nawet nic nie położyłem na tą łyżkę, więc ona nie będzie w ogóle wiarygodna. Wróćmy do naszych butów. Wchodzimy do ciemnego pomieszczenia, czyli do łazienki. I uwaga, nasze świecące w ciemności buty, znaczy sznurówki. Ej, dobra, świecą! Świecą, wy to widzicie, na pewno to widzicie. Patrzcie, świecące w ciemności. Myślę, że jakby się dłużej naświetliły, to jeszcze mocniej by świeciły, ale jak za taką cenę, to produkt jak najbardziej do polecenia. Jak ktoś lubi takie rzeczy. Teraz, kochani, przetestujemy teleskop do telefonu za całe 15 zł. Patrzcie, teleskop. Już coś wypadło. Jak to kupowałem, to tam było pokazane, że można normalnie gwiazdy tym oglądać. Więc mam nadzieję, że to będzie tak działać. Są potrzebne do tego jakieś baterie? Raczej nie. Dobra, teraz odpalimy sobie kamerę, nakładamy nasz teleskop i nic nie widać. Dobra, widać. Ej, to mam mega duże przybliżenie. Ej, to działa. Jakość tego jest bardzo słaba, ale zobaczcie. Ja przybliżam na tamtą klamkę, która jest tam. I zobaczcie, jak to widać. Jak to jest przybliżone. Myślę, że naprawdę dużo moglibyśmy tym zobaczyć. Później jak wyjdę testować drona, to zobaczycie, jak to będzie na zewnątrz wyglądało. Tu wam pokazuję w tym momencie filmik. Ja chyba najbardziej czekałem na ten produkt, który mam teraz w ręku, czyli na mini kamerę bezprzewodową czy coś takiego. No i faktycznie jest to mini kamera. I do tego, do tej mini kamery mam, znaczy to nie jest w zestawie, tylko kupiłem detektor kamer. Detektor mini kamer i zobaczymy sobie przy okazji, czy ten detektor też będzie działał. Kamera wygląda tak, trzeba ją naładować.
Niestety, ale ta kamera nawet nie działała, więc dalej filmy jej już nie zobaczymy.
Kamera się ładuje, my w tym momencie przechodzimy do kolejnej bardzo ciekawej rzeczy. Są to okulary, w ogóle przyjechały strasznie pogniecione. Okulary podobno z funkcją nagrywania. Kolejny kabel, znowu będzie trzeba to pewnie ładować. Dali nawet kartę pamięci. Ej, dobra, szanuję za to. To było bardzo drogie. A te okulary kosztowały 163 zł. One były naprawdę bardzo, bardzo drogie. Ej, wyglądają naprawdę, naprawdę solidnie. Nie wiem, jak w nich wyglądam. To bardziej są takie sportowe okulary, powiedzmy, do sportowego użytkowania. Trzeba je prawdopodobnie naładować.
Znowu. Okulary i kamera nam się ładują już, a my przechodzimy do testowania kolejnego produktu. Przed chwilą testowałem ten taki odsysacz, ale mi się niestety to nie nagrało, więc teraz szybko wam jeszcze opowiem, no bo już wiem, jak to działa, nie będę udawał zaskoczenia. 85 zł kosztuje taki odsysacz powietrza. Jest to, znaczy odsysacz, to się nazywa odsysacz, ale tak naprawdę to dmucha, a nie wciąga. Jest to, wydaje mi się, że idealne. Ogólnie jest bardzo dobrze zapakowane, zwłaszcza jak na taką cenę. I naprawdę sam produkt jest solidny. I zobaczcie w ogóle, jak to działa. Jak głośno i jak to mocno daje powietrzem. Jest to naprawdę zarąbiste. I do czyszczenia klawiatur, albo czegoś na przykład w samochodzie, albo nie wiem, biurka czy czegoś, myślę, że nada się idealnie. I mogę to serdecznie polecić. W tym pudełku jest coś, co kosztowało 46 zł. I jest to odkurzacz. Ten taki automatyczny. Robot Zumba. Kolejne jakieś ładowarki. No jak? Kolejne ładowarki. Już mam dosyć tych ładowarek. To by się chyba przydała jakaś instrukcja do tego. Jest instrukcja po polsku. Teraz sobie przeczytamy, będziemy wszystko wiedzieć. Ogólnie wszystko git, tylko że jak ja go wciskam, to on jedzie tylko jak go wcisnę. Jak puszczam, to już nie jedzie. Ja mam nim odkurzać tak, że mam wciśnięty ten przycisk i on wtedy będzie jeździł. Zobaczcie. Puszczam, nie jedzie. Dobra, zrobiłem wszystko zgodnie z instrukcją. Tu coś pomocowałem, coś tam porobiłem, co kazali. I uwaga. W dalszym ciągu jedzie tylko wtedy, kiedy go przyciskam. Jest to totalnie bez sensu i chyba nie tak to powinno w ogóle działać. Więc tego produktu nie polecamy. Teraz czas, żeby przetestować te okulary z funkcją nagrywania. Odpalamy je i jeżeli będą działały, to będziecie widzieć po prostu mój powód. Dobra, nie wiem, jeżeli one działają, to w tym momencie widzicie to, co ja po prostu. Przechodzimy do testu naszego drona. Najważniejszy test dzisiaj. Czy ten dron będzie latał i jak będzie latał. I jak będzie nagrywał przede wszystkim. 3, 2, 1. Ej, kurde, ucieka mi, ucieka mi, nie wiem, co zrobić, nie wiem, co zrobić. Jak widzicie, ten dron lata, tylko jest troszeczkę źle skalibrowany. Ja w ogóle nie potrafię nim latać. Dobra, nie potrafię nim do końca latać, jakbym umiał, to on by latał pewnie dużo lepiej. Ale jak widzicie, działa i jeszcze przy okazji zobaczycie, jaka jest jakość nagrania, no bo ja tego jak na razie nie widzę. No i to tyle, do zobaczenia, elo!